When I close my eyes, I can almost see it.
Ma znaczenie, zaczynając od aima, timingu, teamworku, kroków, czy nawet strzałów przeciwnika. W przypadku, kiedy usłyszymy jakieś kroki, możemy bardzo szybko podać info naszym teammateom, gdzie aktualnie znajduje się przeciwnik, co na pewno będzie dla nas wielkim atutem. Ale z tego rodzi się pewien dylemat. Co sprawić, by nie być słyszalnym dla przeciwnika? Cóż, jeżeli jesteś tym zainteresowany, to zapraszam Cię do tego materiału. Pomimo tego, że możemy mieć słuchawki z NASA, nie zawsze będziemy w stanie usłyszeć każdy krok i strzał przeciwnika. Albo przez głośność swojego komputera, muzykę w tle, krzyki swoich teammateów, czy nawet krzyki rodziny. Ale przejdźmy tak naprawdę do sedna tego wszystkiego. Oto aplikacja w formie strony internetowej, ale również istnieje aplikacja komputerowa, która pozwoli Wam określić, w jakich miejscach na każdej mapie jak daleki jest Wasz zasięg słuchu, a co za tym idzie słuchu przeciwnika. Wszyscy w środku tego okręgu będą w stanie Was usłyszeć, a co za tym idzie, Wy również będziecie w stanie usłyszeć ich. Posługiwanie się tą aplikacją jest stosunkowo łatwe. Wybieracie tak naprawdę mapę, która Was interesuje i po prostu przemieszczacie do takie kółeczko w środku, jesteście oczywiście Wy. I tym sposobem wiecie, gdzie należy być cicho, by przeciwnik Was nie usłyszał. Albo po prostu Wy wiecie, gdzie się ustawić, by słyszeć wszystko. To wszystko może wydawać się dziwne, ale w praktyce to działa. Jeżeli mi nie wierzycie, sami sobie to wypróbujcie. Tak naprawdę z czasem, kiedy zaczniecie już się orientować co, gdzie i przede wszystkim jak głośno, wasz poziom gry na pewno wzrośnie. Wiem, że krótki ten film, ale myślę, że wartościowy. Także jeżeli chcecie więcej takich poradników, to możecie zostawić jakiś ślad po sobie, na przykład lajka, czy napisać komentarz. Przypominam również o giveaway, który się odbywa na moim, jak i kanale LOLka. Wszystkie linki oczywiście tak samo w opisie. Pozdrowienia dla Kiba21LOL, Marcina Wapera, Micha, Bobaska Pro, Krzysztofa Woźniaka, Dawida Zutereka, Forevera, Dokiworda, Po prostu ja, Warusia Kinga, Polaczka, Kreatora TV, Lysy oraz Jokera. Na obecną chwilę dziękuję Ci za uwagę. Życzę Ci miłego dnia i do usłyszenia.